Cześć, witam Was w serialowym podsumowaniu tygodnia, programie, w którym podsumowuję wszystkie seriale na podstawie komiksów, które oglądałem, a także Star Wars Rebels, bo to Gwiezdne Wojny. Jednak dzisiaj, zanim przejdę do omawiania samych seriali, chciałem dać parę ogłoszeń. Uznałem ogólnie, że ten program jest dobrą platformą, żeby robić różne ogłoszenia co do kanału, dlatego że ukazuje się w miarę regularnie. Przede wszystkim, jak zauważyliście, ostatnio nie było za wielu materiałów na kanale. To jest trzecie pod rząd podsumowanie serialowe tygodnia bez innych materiałów po drodze. Wynikło to niestety z tego, że się dosyć mocno przeziębiłem i przez cały tydzień nie byłem w stanie nic nagrywać, więc takie rzeczy jak kim są co czytać o Ghost Riderze, czy recenzja Lego Batmana musi poczekać, ale nie martwcie się, powinno pojawić się jeszcze w tym tygodniu, razem z być może innymi materiałami, ale o tym później. Dodatkowo dla fanów filmów, jeżeli tak jak ja jesteście fanami filmów nie tylko superbohaterskich, ale filmów ogólnie, będę razem z Ikabodem prowadził na żywo podsumowanie Oscarów. To znaczy, jeżeli będziecie oglądać Oscary w noc gali, to polecam was zerknąć. To będą informacje jeszcze czy na moim kanale, czy na moim fanpage'u, Ikaboda fanpage'u, więc wszelkie linki się pojawią. Będziemy tam prowadzić live w przerwach pomiędzy rozdaniami, gdzie będziemy podsumowywać to, co uważamy o danych nagrodach, jak to rozdanie wyszło, oczywiście jak idzie Kimmelowi i tak dalej. Obaj oglądamy galę Oscarów chyba od kilkunastu lat co najmniej, nie przegapiliśmy żadnej, więc wydaje mi się, że to może być dosyć interesujące. Dodatkowo powinien jeszcze jeden oscarowy film pojawić się na moim kanale, gdzie będziemy dyskutować o nominacjach, o tym, kto powinien dostać według nas Oscara, kto myślimy, że go dostanie i tak dalej. Myślę, że to też może was zainteresować, jeżeli po raz kolejny mówię, jesteście fanami filmów ogólnie, a nie tylko superbohaterskich, jak tematyka mojego kanału mogłaby wskazywać. Nie przeciągając jednak, przejdźmy do podsumowywania seriali, ponieważ no jest dzisiaj co omawiać. Pomimo tego, że w tym tygodniu nie pojawił się odcinek Flasha, cały czas omówię Supergirl, Agentów Tarczy, The Walking Dead, Arrow, Riverdale, Legion, a także ostatni odcinek Star Wars Rebels, które wreszcie wróciło do nas po przerwie. Jak zwykle czasy omawiania wszystkich seriali znajdziecie w opisie, także jeżeli nie oglądacie jakiegoś serialu na bieżąco, nie interesuje was lub nie chcecie sobie spoilerować, bo oczywiście to są wszystko jak najbardziej spoilerowe omówienia, możecie przeskoczyć do segmentu, który was interesuje. Wątek Liny Luthor został przeprowadzony dosyć przewidywalnie, aczkolwiek podobało mi się to, że cały czas nie postanowili zwrócić jej kompletnie w stronę, wiecie, The Dark Side, bo było to jakby kompletnie sztampowe, już takie do bólu, chociaż ten serial oczywiście często jest sztampowy, ale moment, w którym jej matka zrobiłaby intrygę, dzięki której wszyscy by ją znienawidzili i w końcu ona by uznała, że już nikt jej nienawidzi i skoro wszyscy widzą w niej złoczyńcę, to ona się nim stanie, <laughs> ale został ten motyw, który jest taki bardzo supermanowy, czyli że on dalej widzi nadzieję i tu przeniesiony na karę.
która dalej widziała nadzieję, dalej widziała jakby najlepsze cechy danej osoby i dzięki temu Lina cały czas nie stała się złoczyńcą, została oczyszczona z zarzutów i uważam, że to było dobre rozwiązanie. Robienie z niej na tym etapie jakiegoś złoczyńcy byłoby trochę głupie. Oczywiście dalej pojawiają się różne takie trochę traktowanie może widza jak idiotę, czyli Kara leci w miejsce, gdzie jest Metallo, żeby go zatrzymać, ale tuż obok niej jest Marsjanin, który bez żadnego problemu mógłby zostać tam wysłany, ale scenarzyści udają, że nie, że to jest tajemnica i że leci Kara i dopiero kiedy zostaje wpierdziel, nagle pojawia się tam Marsjanin. No to jest takie trochę <laughs> niestety według mnie traktowanie widza jak trochę przygłupa. No oczywistym jest, że Marsjanin, który jest właściwie tak samo silny jak Kara i niewrażliwy na kryptonit, no powinien się tam pojawić. Więc to mi się trochę nie podoba. Natomiast w tamtym odcinku obawiałem się, że pojawi się kolejny trójkąt miłosny z Monelem i Karą, czyli o nie, on umawia się teraz z inną dziewczyną, bo ona go odrzuciła, ale ona go tak naprawdę kocha i będzie z tego bla bla bla. Na szczęście w tym odcinku zostało to szybko zamienione pod dywan i para ewidentnie będzie się schodziła. Oczywiście na końcu pojawił się Mr. Mzkpkl, którego nigdy nie potrafię wymówić imienia. Dla osób, które nie znają DC, to jest postać o właściwie nieograniczonych mocach. To jest taki chodzący, nie wiem, Cosmic Cube czy coś w tym rodzaju, jeżeli znacie Marvela. W chociażby serii Injustice starł się on z Trigonem, ojcem Raven, który jest jedną z najpotężniejszych istot w uniwersum DC. Także Mr. Mzkpkl jest na pewno będzie zamiesza w tym serialu, będzie zmieniał rzeczywistość, jeżeli oczywiście uznał, że chce, że kocha Karę, bo tak mu przyszło do głowy. On zwykle płata różne figle i ogólnie psoci na najróżniejsze sposoby, wykorzystując swoją moc. Zresztą, jeżeli znacie postacie Marvela, jest tam The Impossible Man, jeżeli dobrze pamiętam, taki zielony skrzat, który na przykład kiedyś złączył Hulka i Red Hulka w jeden byt, tak byli pół na pół. No to właśnie ta postać jest bardzo podobna w DC i Marvelu i myślę, że będzie to wykorzystywane. Widziałem chociażby zdjęcia, gdzie owy bohater, którego imienia nie chcę już powtarzać, bo sprawia mi to trudności, wygląda jak Superman na przykład, wiecie, pojawia się w kostiumie Supermana i tak dalej. Więc to o tyle może być ciekawe, że wiadomo, że będzie to humorystyczne, wiadomo, że to będzie takie bardziej dowcipne i nie będzie to trójkąt miłosny czy coś w tym rodzaju, tylko nagle boska istota pojawia się i ogłasza Karze, że ją kocha. Więc akurat jest to idealne według mnie podejście do walentynkowego odcinka, który zresztą się pojawi. Także ja uważam, że to może być akurat ciekawe. Cieszę się, że te takie typowe, dramatyczne trójkąty miłosne nie wchodzą póki co i nie psują mi tego serialu.
Przechodzimy do Agentów Tarczy. I czy musimy? Czy naprawdę musimy? Mamy Matrixa, mamy teraz złego ruskiego, który po prostu jak zaczął mówić o tej swojej historii z jego ojcem, który pracował tam, nie wiem, w kopalni chyba i tam zarabiał śmieszne pieniądze tam na jakichś odwiertach czy czegoś takiego. I za to go szanował, że za wiecie, trudna fizyczna praca, za słabe pieniądze, ale wiecie, w wiosce był ten syn faceta, co budował samolot, on był bogaty i jego nie szanował. I to było takie, wiecie, oh, po prostu ta postać jest tak przerysowana, na szczęście się go powoli pozbywają. Ale no po co? Po co w ogóle cały wątek tych Watch Dogs i tego wszystkiego był sprowadzony do tej jednej osoby naprawdę? Po co to było? To było tak złe. A jeszcze teraz wracamy do motywu, w którym Radcliffe podmienił wszystkich. Myślicie, kto jest LMD? Wszyscy są LMD. To jest znowu po raz kolejny pokazane, jak mały budżet ma teraz ten serial, jak się wywalili po prostu na Ghost Ridera i sobie rozplanowali, że wywalą chyba cały budżet w pierwszych odcinkach, a teraz, ponieważ nie stać ich, to będą aktorzy ci sami, więc nawet nie trzeba nowych aktorów zatrudniać, którzy będą udawali złe roboty. <laughs> To jest po prostu już tak absurdalne. Ten serial już to, że przeskoczył rekina, to już jest... To naprawdę jest niedopowiedzenie w tej kwestii. Jestem właściwie przekonany, że to jest ostatni sezon, więc tak jak mówię, domęczę to do końca, bo już obejrzałem tyle, ale jeżeli zapowiedzą, że będzie kolejny sezon, to nie ma mowy, wysiadam. Najnowszy odcinek Arrow poruszył dosyć ważny temat kontroli broni, jednak poruszył go w strasznie nieumiejętny, wydaje mi się, sposób. Wiecie, Diggle cały czas strzelał z broni wcześniej, co była jakaś ogłuszająca broń, nie wyglądała. Mad Dog od samego początku tej serii również strzelał z najróżniejszych pistoletów, które nie wydawało się, żeby one, wiecie, usypiały przeciwników. W S.H.I.E.L.D. chociaż, krytykowany przeze mnie, jest wyraźnie zaznaczone, kiedy oni strzelają z tych swoich Night Night Gunów i jest ten taki charakterystyczny odgłos, kiedy one są wystrzeliwywane i wiemy, że to są spluwy usypiające przeciwników. W Arrow Diggle czy Mad Dog strzelają bez problemu, czy tam Wild Dog strzelają bez najmniejszych problemów z normalnych pistoletów i nagle w tym jednym odcinku Mr. Terrific zaczyna mieć problem, że tamten nosi bronię. Poza tym na końcu powstaje cały ten motyw z jakimś aktem, który tak naprawdę nie wiemy, co robi. Oliver tylko mówi, że akt ten będzie kontrolował broń, ale nie odbierze praw i w ogóle nie dowiadujemy się, co to właściwie robi, więc chcą tutaj bardzo poważnie poruszyć motyw kontroli broni na rynku amerykańskim, który jest tam, to jest naprawdę spory problem, ale jednocześnie Robią to w sposób tak nieumiejętny. Wydaje mi się, że to jest kompletnie niepotrzebne do serialu. W ogóle poruszanie poważnych takich naprawdę tematów w serialu, który, no umówmy się, od wielu sezonów był dosyć nisko, miał bardzo nisko zawieszoną poprzeczkę. Nie traktował niczym szczególnym, był takim, no, bardzo mało wymagającym serialem. Ostatnio trochę zaczął się polepszać pod względem, nie wiem, relacji między postaciami, może trochę fabuły, ale wrzucanie tego typu odcinka jest tam kompletnie zbędne, naprawdę. Plus oczywiście Felicity, która dalej używa swojego magicznego, złego pendrive'a, jak w mrocznej sieci hakerów. To też jest kompletnie niepotrzebne. Także niestety ten odcinek uważam, że był zmarnowany. Wracamy po przerwie do The Walking Dead i dostajemy dużo spokojniejszy odcinek, ale nie pozbawiony ciekawej akcji, do której sami scenarzyści i twórcy serialu przyznają się, zaczerpnęli pomysł z filmów Roberta Rodrigueza czy Quentina Tarantino, czyli kosiarki zombie, wiecie, zawieszony drut między dwoma samochodami, który jedzie i po prostu tnie zombie jak leci, co było całkiem, całkiem zabawne. I tutaj muszę powiedzieć, że oczywiście jak zwykle puryści komiksowi czepiają się, że nagle pojawia się znikąd tajemnicza grupa i tak dalej. Wiecie co? Mi to nie przeszkadza. Ja uważam, mnie osobiście interesuje, co to jest za grupa. Już dawno zaakceptowałem to, że serial idzie innym tropem niż komiks i w ogóle mi to nie przeszkadza. Tym bardziej, że grupa przeciwników, która pojawiła się w komiksie ostatnio, jakby ostatnie zagrożenie, które było, uważam, że padło dosyć słabo i mam nadzieję, że w serialu wypadnie lepiej. Dlatego wręcz czekam na pewne zmiany. No mówię, ostatnie zagrożenie w komiksie, mam nadzieję, że zostanie lepiej przedstawione w serialu, a zdarzało się już, że serial coś poprawiał. Oczywiście motyw z królem Ezekielem, który jest niechętny, wiadomo, że tutaj przedłużają to w porównaniu do komiksów. W komiksie, kiedy Jezus powiedział Rickowi, spotkajmy się z królem Ezekielem, tam natychmiast doszło już do jakiejś koalicji. Od razu było wiadomo, że wszyscy ruszają przeciwko Neganowi. Tutaj Ezekiel jest niechętny. Wydaje mi się, że będzie to spowodowane, zrobione w ten sposób, że Daryl teraz się u niego ukryje, Daryl w komiksie nie istnieje i w końcu ludzie Negana, szukając Daryla, naruszą ich pakt i wejdą na teren królestwa, chociaż była umowa taka, że nie mają tego robić. I to spowoduje, że Ezekiel uzna, że skoro oni mogą sobie łamać ich pakt, który na razie zapewniał bezpieczeństwo jego ludziom, no to prędzej czy później ich cała umowa stanie się tak bardzo niekorzystna dla niego, że nie będzie mógł z nią wytrzymać. I oczywiście do Ricka dołączy. No, musi to się stać. Jeśli chodzi jeszcze o ten motyw z tajemniczą grupą, jest to o tyle ciekawe, że w komiksie te wioski, powiedzmy, były dużo większe. O tyle, co królestwo jest tutaj dosyć spore, nawet nie wiem, czy nie jest większe niż te, które było w komiksie. O tyle na przykład Hilltop jest malutkie w porównaniu do wersji komiksowej. Aleksandria też jest dużo bardziej przerzedzona, więc siłą rzeczy skądś ci ludzie do walki muszą się pojawić. I oczywiście podoba mi się Końcowe rozwiązanie, w którym Rick uśmiecha się, prawdopodobnie widząc po prostu całą grupę ludzi niezrzeszoną z Neganem, uzbrojoną. Chodzi o to, że Rick przeszedł już tyle przeciwności, że nie boi się od tam jakiejś grupki, która go otacza, bo przynajmniej dlatego, że nie strzelają od razu do niego. I widzi ich jako potencjalnych sojuszników natychmiast, których może wykorzystać do walki z Neganem. Co ma sens jakby. Także odcinek, uważam, całkiem fajnie wchodzi po przerwie, jest dosyć lekki, dosyć powolny, ale buduje powoli. Mamy już trochę inne podejście. Jakby widzimy Ricka, który jest bardzo zdecydowany teraz w tym, co robi. To już nie jest ten Rick, który kuli się przed Neganem z początku tego sezonu, który trzęsie się ze strachu i boi się o swoich ludzi, tylko Rick, który jest, wiecie, mimo tego, że ma hordę na plecach, jest gotowy zdemontować te wszystkie ładunki, żeby wziąć je ze sobą, bo wie, że będą mu potrzebne do rozwalenia Negana. To jest Rick, który, tak jak mówię, widząc zagrożenie teoretycznie ze strony tajemniczej grupy, natychmiast widzi ich jako coś, co może wykorzystać przeciwko Neganowi i to mi się podoba, bo Rick powinien być tym przywódcą, który właśnie, no, który ma plan, który jest zdecydowany i który wie, jak ten plan wyegzekwować. Także na razie jestem zaintrygowany tym, co Walking Dead mi tutaj pokaże. Drugi odcinek Legionu oferuje nam coś, co nie do końca mi się, muszę powiedzieć, podoba, a mianowicie szkołę dla mutantów, przynajmniej tak to wygląda. Chwaliłem do tej pory to w tym serialu, że jest on, jakby stoi on na własnych nogach. Nie próbuje tak jak agenci udawać, że w pobliżu są X-Men, ani tak jak, nie wiem, Flash czy Arrow, bo nie bombarduje nas innymi postaciami, ale oczywiście nie mogąc użyć tam tych większych kolosów. Tutaj jednak zauważam coś, co może potencjalnie rozwinąć się w bardzo niefajną stronę, to znaczy nie możemy użyć X-Men, nie możemy użyć szkoły X-Men, stwórzmy inną szkołę z innymi mutantami. Rozumiecie, to nie do końca chciałbym, aby to poszło w tą stronę. Oczywiście po jednym odcinku nie będę tego przekreślał, to może być coś zupełnie innego, to może być tylko jakieś schronienie. Zresztą warto tu zaznaczyć, że w uniwersum Marvela też istniało więcej takich miejsc, na przykład Moira Island, gdzie rezydowała Moira McTaggart i to ona przede wszystkim opiekowała się przez większość czasu Davidem. Tam właśnie siedział David. Więc jak najbardziej takie azyle mogą istnieć, tylko mam nadzieję, że to nie przerodzi się po prostu w szkołę i w grupę mutantów, z której jest Legion, wiecie. Ten serial nazywa się Legion, jednak chciałem się, żeby na nim się skupił. No i oczywiście to jest ta druga strona serialu, ta lepsza, czyli to grzebanie mu w głowie, sprawdzanie jego wspomnień, rozwijanie się jego mocy, to, że na przykład stworzył swoją projekcję astralną obok swojej siostry i to, że dalej podejrzewają go, że ma telekinezę i telepatię tylko, a jeżeli zna się Legiona z komiksów, to wiemy, że on ma wszystko, to znaczy wszystko może się u niego objawić i póki co zaczyna się to pojawiać, właśnie, że nagle, nie wiem, teleportował sprzęt ten, w którym go badano, czy projekcję astralną sobie zrobił. No, Legion jest taką postacią, którą można fajnie konstruować. I jeszcze ciekawostka, oczywiście zasłonięta twarz jego ojca.
I to mnie również interesuje, czy będą chcieli w końcu użyć motywu, że w końcu Charles Xavier jest jego ojcem, ale wiecie, to nie muszą tego robić właściwie od razu. Mogą zrobić, że na przykład ten tajemniczy ojciec, tylko nie rozumiem do końca, dlaczego jego twarzy wtedy by nie pokazali. Ten astronom oczywiście może być adoptowanym ojcem Legiona, tym bardziej, że w komiksach Charles nie miał pojęcia o tym, że ma syna, dopóki on nie był nastolatkiem. Więc to jakby, wiecie, jeżeli kiedyś zostaną pozwolenie na stworzenie własnego Xaviera, to może być w drugim, trzecim, piątym sezonie, jeżeli ten serial tyle przetrwa. Jakby nie ma z tym żadnego problemu, żeby David był przekonany, że to są jego rodzice po prostu, że się urodził w tej rodzinie, a na przykład nie wiedzieć, że jest adoptowany. Z tym nie ma absolutnie żadnego problemu. Natomiast ciekawi mnie, dlaczego ta twarz jest ukryta i oczywiście dlaczego ten ojciec czytał mu tak makabryczną bajkę na dobranoc. Póki co serial dalej intryguje, dalej buduje taki ciekawy klimat, dalej intrygująco wchodzi nam w głowę Davida, pokazuje jego nowe moce i jeżeli nie będzie próbował za wszelką cenę jakby zapożyczyć od X-Men w sposób trochę taki sztuczny tego, czego nie mogą użyć, a pójdą swoją drogą właśnie tędy, na co cały czas mam nadzieję, uważam, że to może być naprawdę solidna i bardzo inna przede wszystkim produkcja od typowych takich serialów superbohaterskich, które do tej pory na przykład nam oferowało CW. Przenosimy się do Riverdale i muszę powiedzieć, że ta produkcja z odcinka na odcinek robi się po prostu coraz lepsza. Chwaliłem poprzedni odcinek, ale ten jest naprawdę jeszcze lepszy. Zakończyliśmy przede wszystkim wątek z panią Grundy, czyli cały ten nieszczęsny romans Archiego i to mi się podoba, to musiało się wreszcie skończyć. I napiszcie mi w komentarzach, czy ja dobrze zrozumiałem, ale ta ostatnia z nią scena sugeruje, że ona naprawdę była takim, jak to się mówi, sexual predator, że przejechała do kolejnego miasta i już podrywała tam chłopców. Czy tak to o to chodziło w tej scenie? Że ona wcale nie była taką niewinną, biedną panią, która tam po prostu się zaszyła? Bo takie wrażenie odniosłem. W każdym razie dalej wątek oczywiście Weronika i Betty, które tutaj ją nakrywają, razem się włamują. Ogólnie chemia między tymi dwiema aktorkami, między tym, jak jest stworzona Weronika i Betty, która jest tak naprawdę w sumie kluczową dla Riverdale. No oczywiście jeszcze jak Archie się w to wszystko gra i Archie i Jughead, ale jakby relacja Betty i Weroniki to jest coś, na czym w ogóle świat Archie, znaczy ta część świata Archie jakby stoi i w tym serialu jest realizowana póki co według mnie perfekcyjnie. Oczywiście motyw z Jugheadem, który broni kina, potem jak się okazuje dlaczego, bo tam mieszkał i że jego ojciec jest gangsterem, to oczywiście jest zupełna zmiana, ale hej, kupię to, bo czemu nie? To, że Archie i Jughead mają wreszcie swoje rozmowy co do różnych swoich problemów, to też jest całkiem niezłe. Podobało mi się to zakończenie, w którym w typowej teen dramie oczywiście Archie mógłby być obrażony na Betty, że to przez nią, wiecie, stracił miłość swojego życia, ale na szczęście stwierdzili, żeby nie robić z Archiego totalnego idioty i wiedział, że Betty chce dobrze i jakby nie ma między nimi żadnej urazy. I to wszystko jest tak fajnie połączone, czujemy te relacje, czujemy to wszystko jest tak Sympatycznie się ogląda, jednocześnie jest gdzieś ta intryga, ale cieszę się, że też nie jest tak bardzo na to jakby naciskane, to, że to jest morderstwo i w następnym odcinku kolejne morderstwo, czy coś takiego. Starają się jednak bardzo dobrze balansować pomiędzy tym, jak to się mówi, motywem z Twin Peaks, czyli morderstwo, intrygi i tak dalej, a jednak tym, co jest takie bardzo charakterystyczne dla komiksów z Archiem, czyli relacje między bohaterami, drama szkolna i to wszystko. I uważam, że póki co wychodzi to naprawdę świetnie. No co zresztą widać po tym, jakim zainteresowaniem zaczęły cieszyć się komiksy z Archiem. W ogóle ten świat się teraz rozbudowywuje, będzie jeszcze więcej serii, więc widać, że serial odnosi sukces. Na końcu Star Wars Rebels wracamy po dosyć długiej przerwie i dwie sprawy. Po pierwsze, to był naprawdę dobry odcinek. Po drugie, jak na odcinek po długiej przerwie, nie był aż tak specjalny. Zwykle po takich przerwach ma się wrażenie, że dostanie się coś mocnego, coś naprawdę takiego, wiecie, wciągającego, a niestety ten odcinek, okej, był niezły, całkiem sprawnie zakończył wątek Sabine, bo tak mi się wydaje, że ten wątek póki co jest skończony. To znaczy Sabine jeszcze pewnie wróci, jeszcze będziemy widzieć, co ona robi, jeszcze skorzysta z pomocy rebelii, ale już nie będzie częścią tej drużyny, tak mi się przynajmniej wydaje. I ma to sens, ponieważ jakby nie patrzeć, serial ten dzieje się cały czas w uniwersum Gwiezdnych Wojen. Jak wiemy, Sabine nie brała udziału w, nie wiem, Rogue One czy w Nowej Nadziei, nie widzimy tej ekipy. No i wiemy, że może ktoś z nich zginie po drodze, ktoś tam gdzieś się poświęci. I więc motyw z tym, żeby jednak powoli jakoś rozłączać tą drużynę, ma sens. Więc Sabine, która odejdzie i będzie próbowała zająć się zjednoczeniem Mandalorian, szukając tam lidera, czy sama zostanie liderem, ale jest to jakby historia oddzielna, która może dziać się zupełnie równolegle do Nowej Nadziei, a jednocześnie na nią bezpośrednio nie wpływać. No i trzeba to jakoś tak ułożyć, żeby jednak ta drużyna się rozpadła w końcu. No musi. Nie trzeba wszystkich oczywiście zabijać. Słyszymy w Rogue One na przykład, jak jest wywoływana generał Syndulla lub jest wywoływany, chociaż ojciec Cham Syndulla nigdy nie był bezpośrednią częścią rebelii, więc wydaje mi się, że chodzi o Herę, także możemy odnieść wrażenie, że chodzi o Herę, zresztą podobno w Rogue One gdzieś tam przylatuje nawet statek Ghost, więc możemy założyć, że Hera Syndulla dalej jest aktywnym członkiem rebelii, ale no Kanan czy Ezra, no Jedi tam raczej już nie mieli, więc oni też gdzieś muszą odejść czy zginąć. No a Sabine w tym wypadku zajmuje się jakby sprawami rodzinnymi i uważam, że ten wątek został ładnie domknięty, oczywiście walka została skończona i tak dalej. Także to jest taka ładna klamra, ale tak jak mówię, jak na odcinek po powrocie spodziewałbym się czegoś większego. Także to byłby dobry odcinek jako następny, a tutaj na przykład mogliby dać początek tego, że Darth Maul leci na Tatooine i tą teasowaną jego spotkanie z Obi-Wanem, czy coś w tym rodzaju. No ale oczywiście to jeszcze cały czas się pojawi i cały czas na to czekam. Rebels póki co jest na poziomie na pewno zadowalającym.
To całe moje podsumowanie, przydługie już z tego tygodnia, jak widzicie, tych seriali robi się coraz więcej. Jeszcze jak dojdzie Runaways czy Cloak i Dagger, to będzie w ogóle, no Netflixowe będę omawiał osobno, bo je omawia się jak filmy, ale jeszcze w następnym tygodniu powraca Flash, więc no omawiania jest naprawdę sporo. Mam nadzieję, że przypadło wam do gustu. Jak zwykle piszcie w komentarzach, co sądzicie o danych serialach, jak wam się podobają, jak widzicie rozwijane niektórych wątków, o których tutaj wspominałem. No i mam nadzieję, że w tym tygodniu wreszcie będę mógł ruszyć z pracą po moim nieszczęsnym przeziębieniu. Do następnego razu. Cześć!